Sokolnictwo w porcie zajmuje się odstraszaniem niechcianych latających ptaków, mianowicie gołębi miejskich odmiany skalnej, które znalazły sobie tutaj doskonałe miejsce żerowania. Nie ma tu naturalnego drapieżnika, który generalnie w naturalnym ich miejscu bytowania reguluje ich populację, więc no, wygląda to tak, jak wygląda. Jak zaczynaliśmy, no to była ich tutaj cała masa. Myślę, że przez miesiące, które tutaj już spędziliśmy, e, udało się pozbyć przynajmniej połowy. To jest mój współpracownik, ma na imię Stefan. E, Ma około pięciu lat. Jest to myszołowiec towarzyski, w naszej nomenklaturze zwany jastrzębiem Harrisa albo po prostu Harrisem. Trochę się pobrudził od jedzonka. Mój wierny towarzysz, współpracujemy ze sobą już kupę czasu. I nazywa się towarzyskim nie dlatego, że lubi ludzi, ale jest to jedyny gatunek ptaka drapieżnego na świecie, który poluje w stadach. Są naprawdę bardzo inteligentne, bardzo inteligentne, mają bardzo długie nogi, które tylko ze zwykłej ciekawości potrafią wciskać w różne szpary, żeby zobaczyć, co tam jest. Potrafią, żeby lepiej widzieć, tworzyć żywe piramidy, tak żeby tylko osobnik, który znajduje się na samej górze piramidy, mógł zobaczyć, co jest za przeszkodą. Potrafią polować w stadach, polować z nagonką na stwory, które w ich naturalnym środowisku nazywają się jackrabbit. Generalnie ptak cudowny, ciężko go zgubić, łatwo go wyszkolić. Ma tylko jeden problem. Występuje u niego coś takiego jak pamięć genetyczna. W jego naturalnym środowisku w Ameryce jedynym jego wrogiem jest szakal i w głowie ma zakodowaną sylwetkę psowatych. Jak widzi psa, automatycznie przestaje do mnie przylatywać, przestaje współpracować. Tak ma, jest to pamięć genetyczna, tak samo jak gołębie mają zakodowaną od pisklaka w głowie sylwetkę ptaków drapieżnych. Dlatego się boją ptaków drapieżnych i dlatego też jesteśmy jedyną skuteczną metodą w walce z nimi.